Awans Bruk-Bet Termaliki zawitał świeżo upieczony spadkowicz Sandecja. Już w piątej minucie gospodarze po raz pierwszy zagościli pod bramką Sandecji, ale po miękkim podaniu Radwańskiego ze strzałem Mesanowicza poradził sobie Nom. W kolejnych fragmentach działo się zdecydowanie mniej, aż do końcówki pierwszej części. Najpierw uaktywnił się Trubecha, który dwukrotnie szukał swojej szansy, ale przy pierwszej z nich po wrzutce Radwańskiego trafił w środek bramki, a przy drugiej również na posterunku był bramkarz przyjezdnych. W czterdziestej trzeciej minucie nieoczekiwanie w sytuacji sam na sam znalazł się Mancorro, jednak przegrał pojedynek z Loską. Doskonale spisał się bramkarz Bruk-Bet Termaliki, a chwilę później mogło być jeden do zera dla jego drużyny, ale z sytuacyjnym strzałem Karaska uporał się estoński golkiper Sądeczan. Druga połowa została otwarta w zaskakujący sposób, gdyż po tym faulu z pięćdziesiątej minuty drugą żółtą kartkę obejrzał Bartosz Farbiszewski i Słoniki musiały radzić sobie w dziesiątkę. Mimo gry w przewadze Sandecja nie stwarzała sobie dogodnych okazji, a drogi do siatki szukali gospodarze. W siedemdziesiątej ósmej minucie po centrze Karaska z rzutu rożnego doszło do zamieszania w polu karnym. Strzał oddał Fornalczyk, a formalności dopełnił będący w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie Wiktor Biedrzycki. Dzięki trafieniu bramkostrzelnego obrońcy Termalica była bliżej wygranej. Co więcej, w osiemdziesiątej pierwszej minucie ruszyli gospodarze. Karasek w tempo podał do Andrzeja Kadleca, a ten ze stoickim spokojem podwyższył na dwa do zera. Grająca w osłabieniu Termalica wypunktowała przeciwnika i była bliska triumfu. W doliczonym czasie kropkę nad i po kolejnym rzucie rożnym ekwilibrystycznym strzałem wynik na trzy do zera ustalił Bruno Wacławek. Ekipa z Niecieczy, która praktycznie całą drugą połowę grała w osłabieniu, strzeliła trzy gole i pewnie pokonała Sandecję.